Rycerstwo, a po nim nowożytna szlachta, z której to rekrutowała się przecież husaria, lubowało się w podróżach. Prowadziło nader aktywny tryb życia. To wiązało się oczywiście z potrzebą przemieszczania się w sprawach rodzinnych, prywatnych, na wesela, zrękowiny, chrzciny, a czasem pogrzeby, czy w sprawach społecznych, gdy chodziło o sądy, czy nawet w sprawach państwowych, gdy zachodziła potrzeba udania się na wojny. Zaobserwujmy dzisiaj życie w obozie rycerskim husarii kujawsko-pomorskiej. Osobną formą podróży były wyprawy wojenne, na które ciągnęły często nieprzebrane zastępy wojska, a za nimi tabory z czeladzią i całym mnóstwem utensyliów towarzyszących żołnierzom. Jaki to musiał być zapierający dech w piersiach widok obozu wojsk polskich, gdzie dachy bogatych namiotów towarzystwa dominowały nad morzem, rzec by można, pomniejszych namiotów kuchennych, czeladnych czy innych, gdzie niczym fale kołysały się proporcje i chorągwie wojenne. Zdawać by się mogło, że w takim obozowisku kłębiły się bezładnie szlacheckie namioty i masy niezorganizowanej czeladzi. Otóż nie. Nad całością, nad właściwym porządkiem rzeczy czuwał oboźny. To on wyznaczał miejsca poszczególnym chorągwiom, te zaś dzieliły miejsca towarzystwu. Każdy pojedynczy towarzysz ciągnął z sobą kilku pocztowych, kilku kolejnych ludzi, czasami kilka koni, wozy skarbowe, taborowe, a nawet wołowe. Te ostatnie ciągnęły woły, które były zapasem jednocześnie świeżej wołowiny i drewna na opał, bo gdy już zachodziła potrzeba, wówczas woły ubijano w trakcie podróży, sprawiano je i spożywano, zaś wóz wołowy, jako że z drewna i z niewielką tylko ilością okuć żelaznych, służył za rezerwuar podręcznego opału. Na wozach meble, kotły, stołki i stoły, kobierce, kilimy, szat, zapas cały na podróż i oręża, bogactwo. To wszystko, czym się otaczał szlachcic w domu, mogło w dużej mierze towarzyszyć jemu w podróży. Obozy wojskowe, gdy miały zatrzymać się na dłużej, wówczas otaczano szańcami, wałami ziemnymi i rowami. Choć roboty było przy tym niemało, to jednak zapewniało bezpieczeństwo. Gdy na krótko tylko zatrzymywano się, wówczas tylko wozami taborowymi obóz otaczano, co nieraz starczyć musiało, gdy wróg niespodzianie do obozu się zakradł. Skorzystajmy z gościnności Towarzystwa Husarskiego Imć namiestnika nad chorągwią husarską województwa kujawsko-pomorskiego, który zatrzymał się z pocztem swoim niedaleko Chełmna w województwie kujawsko-pomorskim, tuż nad samą Wisłą. W jego obozie osobne miejsce do spania mają pocztowi i służba namiestnikowska.
Osobne miejsce na kuchnię wygospodarowano, gdzie dym ulatniający się z paleniska i zapachy jakieś kuchenne drażnić nie będą szlachetnych nozdrzy rycerzy. Dalej stajnia obozowa, konie pod wierzch i zaprzęgowe. Na samym końcu obozu kloaka, ustęp, czyli, jak to mówią, miejsce, gdzie król chodzi piechotą. Znowu tak umieszczona, żeby sąsiadom zapachami z dołu kloacznego nie dokuczać. Gdy obóz dłużej miał się w danym miejscu zatrzymać, starano się wapnem dezynfekcję zaprowadzić. No i część najważniejsza. Namiot towarzysza husarskiego, największy, najbogatszy, najbardziej reprezentatywny. Zależnie od kształtu zwany, jeśli to okrągły, to namiot, jeśli w kwadrat uszyty, to kotarka, jeśli podłużny, na dwóch masztach rozpostarty, to szopa lub szopka. W namiocie tym zaś krzeseł, ław i ławek znajdziesz sporo, bo szlachcic gotów był w każdej prawie chwili gości podjąć. Dalej kilimy i kobierce o bogactwie świadczące, herb właściciela, chorągiew, buńczuk, rohatyna, łubie, szabla i inne mobilia. Obóz z pojedynczego towarzysza, czyli stancyja, mógł liczyć w dzisiejszych metrach powierzchnię około 20 na 10 metrów. Sąsiadować miały z sobą owe stancyje dłuższymi bokami, a tak je ustawić należało, żeby konie z obcych stajni sobie krzywdy nie czyniły, a sąsiedztwo ludzkie też się nie uprzykrzało. Wszystko z powodu ciasnoty, bo im obóz mniejszy, czyli bardziej upakowany, czyli łatwiejszy do obrony. Harmider w takim obozowisku bywał ogromny. Specjalne prawo wojskowe nakazywało zachowywać ciszę. Przez to w obozie żadnych zabaw nie wolno było urządzać. Ba! Nawet psów na wyprawę zabierać, co by swoim szczekaniem nie zdradzały obecności wojska. Insze wojska podług polskiego potrafiły jednak większy mores w obozie trzymać, na co nierzadko hetmani narzekali. Cóż, to widać już taka polska wesoła i do zabawy skora natura. Gdy zmierzch zapadał, czaty, czyli warty wystawiano dla porządku i bezpieczeństwa.